Piotr Zmarzłowski. Pętla. Czyta Piotr Zmarzłowski. Niniejszy audiobook powstał na podstawie utworu chronionego prawem autorskim. Wszelkie prawa zastrzeżone. Nagranie przeznaczone jest wyłącznie do prywatnego użytku. Jakiekolwiek powielanie, rozpowszechnianie lub publiczne odtwarzanie bez zgody autora jest zabronione. Rozdział siedemnasty. Jola. Przebudzenie. Jola spojrzała na zegarek i zorientowała się, że za kilka minut kończy pracę. Za oknem było jeszcze jasno, gdyż jesień dopiero zaczynała się rozkręcać. Kolorowe drzewa pięknie ożywiały betonowy miejski krajobraz. Zebrała więc swoje szpargały, wyłączyła komputer i wstała, żeby odnieść brudne kubki do kuchenki w pokoju socjalnym. Zawsze tak robiła, żeby na wstępie nowego dnia nie witał jej widok naczyń wypełnionych zaschniętymi fusami po kawie. Wyczuwało się ogólną atmosferę zakończenia pracy i wszyscy w ten lub inny sposób przygotowywali się już do opuszczenia swoich stanowisk. Opłukała naczynia, postawiła na ociekaczu i wróciła do swojego pokoju. Od roku miała swoje wydzielone pomieszczenie i to z oknem. Z jednej strony oznaczało to awans i lepsze pieniądze, z drugiej zaś trochę jej brakowało towarzystwa koleżanek i kolegów, z którymi można było przez cały dzień zamienić kilka słów albo powygłupiać się, kiedy kierownika nie było w pobliżu. Zarzuciła na ramię torbę i ruszyła w kierunku korytarza. Wychodzili, ale też przychodzili do pracy z innej strony niż klienci odwiedzający ich placówkę bankową. Tak trochę od zaplecza. Ich wejście było zwyczajne i po prostu skromne. Zwykłe drzwi w ścianie wielkiego mieszkalnego bloku, na którego parterze zlokalizowany został ich oddział. Po drodze dołączyło jeszcze do niej kilka koleżanek, wobec czego musiały pojedynczo opuszczać lokal, żeby nie utknąć w ciasnych drzwiach. Zewnętrze powitało ją powiewem ciepłego, przesyconego zapachem jesieni powietrza. Trochę wilgoci, zapachu zwiędłych liści to nieuchwytne coś, co zwiastowało koniec kolejnego przeżytego roku i czas niechybnej zimowej hibernacji dla natury. Poprawiła pasek od torby, odgarnęła włosy i zamierzała już ruszyć sprężystym krokiem przed siebie, gdy nagle zobaczyła znajomą postać kilkadziesiąt metrów przed nią gdzieś w plątaninie osiedlowych alejek. Kobieta, którą dostrzegła, była jej znajomą z pracy, która odeszła na urlop macierzyński na początku roku. Jola przypomniała sobie, że Aneta, bo tak właśnie miała na imię znajoma, mieszkała gdzieś tu w pobliżu. Teraz zaś szła, pchając dumnie przed sobą wózek dziecinny typu gondola. Jola podniosła rękę, aby zwrócić na siebie uwagę i zaczęła iść w kierunku zauważonej kobiety na wskroś przez trawnik.
Trochę się sobie zdziwiła, gdyż nie znały się aż tak dobrze, a także sama nie była nadmiernie wylewną osobą. Od kiedy zaś związała się z Grzegorzem, z każdym rokiem upadabniała się do niego, redukując swój wachlarz emocji i spontanicznych zachowań. Tymczasem coś kazało jej prawie podbiec do tej kobiety i nawet pocałować ją na powitanie w policzek. Co za spontaniczność, pomyślała o sobie. Zamieniły kilka słów powitania i nadszedł ten moment, kiedy świeżo upieczona matka zaczyna się chwalić dzieckiem. Kobieta odsunęła lekko baldachim i odkryła twarz maleństwa. A to mój skarb, kochana, tylko popatrz, powiedziała dumnie, głaszcząc delikatnie po różowym policzku malutką twarz dziecka. Malec, a może dziewczynka, bo jeszcze nie zostało to sprecyzowane, blasnął ustami przez sen, robiąc przy tym rozkoszną minę i obrócił nieznacznie głowę. Ale piękny, o przepraszam, chłopiec czy dziewczynka? Zmitygowała się Jola, nie mogąc oderwać wzroku od małego człowieka. Chłopiec, Bartek, chrzciny za dwa miesiące. Czyż nie jest słodki? Kochana, dużo czytałam w ciąży, no ale ta cała teoria nijak ma się do praktyki. W jakim sensie? Zaintrygowała się Jola. W takim, że jest dużo ciężej niż to opisują, ale też miłość, jaka w tobie się rozwija do tego małego człowieczka, jest tak niewymierna, że jesteś gotowa na każde poświęcenie. Nieprzespana noc, ty na ostatnich nogach z zapałkami w oczach, a ten facet wystarczy, że zrobi właśnie taką minę. Jesteś gotowa na kolejne i kolejne noce i nawet nie dostrzegasz, że za chwilę przecież upadniesz na twarz ze zmęczenia. O rany, nie wiedziałam, że to aż tak działa. Dokładnie tak. Musisz spróbować, Jola, naprawdę. Musisz spróbować. Te słowa wciąż odbijały się echem w jej głowie, gdy siedziała w autobusie wracając do domu. Było już trochę późno, ale Aneta namówiła ją na spacer, a potem na szybką wizytę w kawiarni znanej sieciowej marki. Tam z kubkiem parującego napoju w dłoni Jola słuchała opowieści koleżanki. Pełnych emocji, barwnych relacji z nowej codzienności, jaką było macierzyństwo. Aneta, która po raz pierwszy od miesięcy wyrwała się z domowej rutyny, czuła się tak, jakby wreszcie złapała oddech. Spotkanie z Jolą było dla niej jak prezent, namiastka dawnego, towarzyskiego życia, którego teraz jej tak bardzo brakowało. Mówiła dużo, szybko, czasem nieskładnie, ale z entuzjazmem i pasją. Dla Joli to wszystko brzmiało niemal jak opowieść z innego świata. Kiedy zdecydowała się na związek z Grzegorzem, starszym od niej o prawie dwadzieścia lat, nie przypuszczała, że decyzja ta będzie miała tak głęboki wpływ na jej przyszłość. Grzegorz od samego początku wywarł na niej ogromne wrażenie, jako mężczyzna, jako szef, jako człowiek. Imponował jej wiedzą, opanowaniem, sposobem bycia. Potrafił mówić z pasją niemal o wszystkim. Czytał nieustannie książki, eseje, artykuły. Jego zasób wiedzy wydawał się niewyczerpany.
Był dla niej kimś więcej niż tylko partnerem. Trochę ojcem, trochę przyjacielem, a także kochankiem. To on nauczył ją, jak poruszać się po świecie. Pokazywał miejsca, których wcześniej nie znała. Oprowadzał niczym przewodnik po górach, miasteczkach i wspomnieniach. Wędrowali razem z plecakami, nocowali w schroniskach, oddychali wspólnym rytmem, tworzyli własny, zamknięty świat. Mikroświat tylko dla dwojga. Grzegorz miał za sobą przeszłość, rozwód syna z poprzedniego małżeństwa. Gdy ją poznał, był już po wszystkim. Jak tłumaczył, z uwagi na trudne relacje z byłą żoną, a także po konsultacjach z psychologiem, postanowił nie utrzymywać kontaktu z synem. Twierdził, że to dla jego dobra. Jola przyjęła to bez większych pytań, ufając mu bezkrytycznie. Grzegorz był przecież taki silny, taki pewny siebie. Dbał o siebie. Nawet mimo upływu lat prezentował się doskonale. Wysportowany, szczupły, z nienaganną sylwetką, która mogłaby zawstydzić niejednego dwudziestolatka. Spodobał jej się od razu, gdy tylko pierwszy raz zobaczyła go w pracy, w banku. Wiedziała wtedy, że zrobi wszystko, by go zdobyć. Wcześniej nie miała zbyt wielu doświadczeń w miłości. Kiedyś, jeszcze w liceum, spotykała się z kolegą z klasy, ale po tamtym krótkim epizodzie nastała długa cisza. Zamknęła się wtedy w sobie, wróciła do rodzinnego domu, do matki. Nie wierzyła już, że jeszcze kiedykolwiek coś się w jej życiu wydarzy. A potem przyszedł on. Ich związek nie spotkał się z akceptacją. Matka nie ukrywała niechęci, zwłaszcza gdy poznała szczegóły: wiek, przeszłość, rozwód. Między nimi zapanował dystans, który z czasem zmienił się w chłód. Podobnie było z przyjaciółmi i znajomymi, a co bolało najbardziej, również z ukochaną siostrą. Grzegorz, poważny, zamknięty w sobie, nie gustował w spotkaniach towarzyskich ani w zabawach. Nie pasował do grona młodych ludzi, z którymi wcześniej Jola spędzała czas. Stopniowo, niemal niezauważalnie oddalała się od wszystkich. Z roku na rok stawała się coraz bardziej samotna, choć nie czuła tego boleśnie, bo jej całym światem był on. Po roku znajomości wzięli ślub. Spojrzała przez okno autobusu na mijane domy, ulice, przystanki i nagle wydało jej się, że wszędzie wokół są kobiety z dziećmi, z wózkami, z maluchami trzymającymi je za rękę, tak jakby wcześniej ich nie było, a teraz pojawiły się nagle, mnożąc się w każdej alejce i na każdym skwerze. Ona też mogłaby być matką. Właściwie była. Zdarzyło się to mniej więcej rok po ślubie. Zaczęła się czuć inaczej. Najpierw niepozornie, potem coraz wyraźniej. Zmieniły się jej smaki, węch nagle wyostrzył się do granic możliwości. Potrafiła wyczuć zapachy, których istnienia wcześniej nawet nie podejrzewała. No i te poranne mdłości.
Gdy usłyszała diagnozę lekarza, ogarnął ją strach. Przecież nie wyobrażała sobie siebie w roli matki. Jednak podczas długiej jazdy autobusem do domu coś w niej się przestawiło. Myśli zaczęły się układać, emocje opadać. Zaczęła przyzwyczajać się do tej nowej, zaskakującej rzeczywistości. Będzie miała dziecko. Będą mieli dziecko. W domu czekał na nią Grzegorz. Wiedział o jej wizycie. Sam nalegał, by skonsultowała się z lekarzem. Niepokoiły go zmiany, które zauważył w jej zachowaniu i samopoczuciu. Kiedy powiedziała mu, że jest w ciąży, wydało jej się, że wcale nie był zaskoczony. Usadził ją przy stole, sam usiadł naprzeciwko. Spokojnie, rzeczowo, z tą swoją opanowaną powagą zaczął mówić. Przypomniał jej o rozmowie, którą odbyli na samym początku, o tym, że oboje ustalili, iż nie chcą mieć dzieci. Kiedy próbowała oponować, przedstawił cały katalog argumentów. Przekonywał, że macierzyństwo zburzy wszystko, co wspólnie zbudowali. Mówił z taką pewnością, takim autorytetem, że nie potrafiła się temu oprzeć. Miał doświadczenie, znał życie, tak sobie to tłumaczyła. Był jak zawsze przekonujący. Do dziś pamięta jego miny, sposób, w jaki gestykulował, ton głosu. Omotał ją, zawładnął jej myślami. Kochała go i nie chciała stracić. Czuła się przy nim bezpieczna, niemal jak dziecko. Nie musiała o niczym decydować, niczym się martwić. Wszystko było ustalone za nią. Ona tylko miała słuchać. Decyzja okazała się więc łatwa. Kiedy już ją raz podjęła, później konsekwentnie powtarzała ten wybór. Za każdym razem, gdy znów nie zachowali ostrożności, historia się powtarzała. Już nie musiał jej długo przekonywać. Sama siebie uprzedzała, godziła się, zgadzała. Ale czas działał na niekorzyść Grzegorza. Starzał się. Coraz częściej bywał u lekarzy niż na korcie tenisowym. Znikała jego dawniej imponująca sylwetka, stracił wigor, przygasł, stawał się bardziej starszym panem niż opiekunem, bardziej zależnym niż zarządzającym, a ona powoli, niezauważalnie przejmowała rolę pielęgniarki. Przestała być partnerką, a może nigdy nią tak naprawdę nie była. To przecież on decydował o wszystkim. Ona wykonywała polecenia. Niezależnie od tego, jaką rolę pełniła wcześniej, teraz bezsprzecznie była piastunką starzejącego się mężczyzny. Początkowo nawet jej to nie przeszkadzało. Traktowała to jak naturalną kolej rzeczy, jak cenę za te wszystkie wspólne lata, podróże, momenty. Nie zauważyła nawet, kiedy zaczęła się do niego upodabniać. Bezwiednie, odruchowo. Przestała się malować, zrezygnowała z farbowania włosów. Ubierała się tak, jakby próbowała dopasować do jego wieku, a może po prostu do jego stylu bycia. Gdzieś w sobie stłumiła całą młodzieńczą energię, ten puls życia, który przecież powinien ją jeszcze prowadzić. Wszystko zmieniło się, kiedy pojawił się Andrzej.